Bardzo utkwiła mi w pamięci scena z placówki, gdzie rolnik, polski chłop, ślimak dostaje praktycznie okazję życia, transakcję taniego kupna dużego kawałka łąki, które mógłby dołączyć do swojego pola. Dziedzic zamiast zmarnować, chce jemu sprzedać, bo zna go, bo wie, jaki ciężki jego los. Proponuje mu naprawdę za bardzo, bardzo niską cenę, ale musi tej transakcji dokonać dziś. Kilkakrotnie pytany, mówi: muszę się spytać swojej baby, muszę się spytać swojej baby, muszę się spytać swojej baby. A pies cię trącał, dziedzic się denerwuje, nic z transakcji nie wyszło. Ta scena bardzo utkwiła mi w głowie. Nie musisz się pytać swojej baby. Możesz się pytać swojego Boga, ale nie musisz pytać swojej kobiety. Ona oczekuje od ciebie przywództwa. Bóg oczekuje od ciebie, że będziesz przewodził. W liście do Koryntian w 14 rozdziale jest nawet taka scena opisana, że kobieta ma pytania duchowe. I teraz chciałabyś pójść do pastora, gdzieś w kościele pogadać o tym. A co Biblia mówi? Co Bóg mówi? Kobieto, idź spytaj swojego starego. To jego ustanowiłem, żeby tobą przewodził także w dziedzinie duchowej. Mężczyzna, który daje się zwieść kobiecie, sprzeniewierza się swojemu zadaniu przewodzenia, opiekowania się, pasterzowania. Mężczyzna, który daje się zwieść swojej kobiecie, sprzeniewierza się Jezusowi Chrystusowi. Trudna sprawa. Chrześcijaństwo to naprawdę dla prawdziwych kozaków jest, a nie dla ciot.